Daję wam ostatnią szansę, Rockstar. Słyszycie mnie? Albo włączcie 5M, albo wydarzą się okropne rzeczy. Smurf. Mówi do was ja, Smurf. <laughs> Co się dzieje, gdy 5M nie działa z ludźmi? Włączcie tego 5M-a, błagam was. Włączcie tego 5M-a. Nie działa 5M.
Piesie kur, jest to będzie zwariowana noc. Poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś się żałuj sobie wino.